Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was świetną partię. Partię, którą zagrałem z mistrzem FIDE. Była to jedna z czterech partii właśnie z tym graczem. Dwie przegrałem, był jeden remis, no i jedną wygrałem, z czego no to zwycięstwo było na tyle niesamowite, że no pozwolę sobie je Wam właśnie teraz pokazać. Być może jeszcze ten remis także Wam pokażę. A co do tych porażek, no to wiadomo, no nie będę jakoś pokazywał, ponieważ jest zbyt wiele fajnych partii gram, żeby koncentrować się na porażkach, więc właśnie to raz. Dwa, w ogóle mój ranking w tej partii był niesamowity, no bo 2, 3, blisko 2400. Oczywiście partia grana na tym drugim koncie, więc dlatego też mode analizy. I to właśnie od teraz jestem właśnie nawet na tym koncie. Więc no dobrze, no tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkim zdrowia. No dobra, no dobrze, pokażę Wam tą partię. Zobaczmy, co tam zaistniało. Obrona Alechina. Obrona Alechina, innymi słowy badziew. Nie grajcie tego, bo nie warto. Jeśli chcecie grać coś podobnego, no to proponuję Wam obronę Nimzowicza w wariancie sycylijskiej, obrony sycylijskiej. W sensie najpierw idziecie C5, przeciwnik gra tutaj i dopiero wtedy wychodzicie skoczkiem. Oczywiście też się możecie spotkać z opiniami, że wariant Nimzowicza w obronie sycylijskiej jest do bani. No bądźmy szczerzy, no nie jest tak fajny jak na przykład wariant, jaki wariant? Wariant Najdorfa w obronie sycylijskiej, wariant Scheveningen, nawet Richtera Rausera, nie? Czyli te bardzo klasyczne, czy wariant Kana. Chociaż wariant Kana to też taki bardzo pasywnie stoją czarne, nie? Więc to też ten wariant Kana. Jeszcze jak dostaniecie ten wiązanie Maroczego w tym wariancie Kana, to już w ogóle no niefajnie to wygląda. Czarny ma bardzo ciężką pozycję, no i musi w tym grać, nie? Zatem no wracając do Alechina, no to cóż, wystawiacie się na jakieś, no główna linia jest taka, że skoczek idzie tutaj, pionek idzie tutaj, skoczek idzie tutaj, idzie tutaj pionek, tutaj idzie bicie. No i teraz albo pobije tym, albo tym, nie? Wtedy idzie powiedzmy skoczek, nie wiem, na przykład G6, goniec, goniec, ej, No i teraz możecie na przykład pchnąć pionka. No i to wygląda całkiem spoko. Tego pionka lub tego pionka, w zależności od tego. Nie no, bardziej tego pionka, nie? Tego pionka możecie sobie pchnąć i później tego pionka, więc tak jest. No jednak no, nasz przeciwnik tutaj zagrywa jakieś podejrzane debiuty. Skoczek na E4. Być może po prostu nie chce teorii. Być może zlekceważył, ponieważ jest to druga partia. Pierwszą wygrał, ale no po wielkich bólach, no bo tam to była partia mająca jakieś 50 posunięć, więc goniec, skoczek, który jest bardzo problematyczny. No i tutaj właśnie to było beznadziejne, co ja teraz zrobiłem. No bo moi drodzy, bicie. Jeśli pobiję, to dostaję zaraz mata. Pyk, pyk, jakoś przycięło, pyk, pyk, pyk. No i dziękuję. Więc tak naprawdę w tej sytuacji figura była za darmo. Z mistrzem FIDE 2400. <laughs> Więc moi drodzy, nigdy nie nastawiajcie się na to, że jeśli będziecie grali z kimś dobrym, mającym taki ranking, no to on nie odwali jakiegoś baboła, bawoła, czy po prostu jakiegoś podejrzanego posunięcia. Bo odwali, jest tylko człowiekiem. Jeśli będzie grał sam, a pewnie będzie grał sam, no to moi drodzy, jesteśmy tylko ludźmi, wszyscy popełniamy błędy. Tak samo jak ja, który mając taką pozycję, zamiast zagrać to, co wam pokazałem, zagrał H4. No bo widzi zaawansowanego skoczka, no to trzeba go przegonić. No to przegoniłem tak, że no po prostu on sobie wskoczył na to F7. No i to wygląda jak jakiś mur, prawda? No dobra, atakujemy. Królowa wskakuje tutaj z bardzo fajną opcją, po prostu zabicia sobie tego pionka na przykład. Niestety przeciwnik gra dobry ruch G, a w ogóle to w tej analizie jest G6, po którym normalnie można by było zagrać tak, tak i zabić wieżę. Niemniej ta wieża teraz jest broniona, więc no w tej sytuacji po prostu marnujemy, tracimy dwie figury, z czego jedna to królowa za wieżę i pionka. Więc no trochę się to nie opłaca, zatem cofamy królową. Nasz przeciwnik no, rozwija kolejną figurę z kolejną presją na centrum. Bronimy to centrum, zabił pionka. No i właśnie, to jest takie dosyć typowe dla Debiutu Ponzianiego, prawda? Kojarzycie może debiut Ponzianiego. Ponziani to jest coś takiego, że gracie E4, idzie E5 i wtedy gracie sobie pionek na C3. I jest taka fajna pułapka, mianowicie, że jeśli ten pionek na E4 zostanie pobity, bodajże przez skoczka, jeśli dobrze kojarzę, i ten skoczek tutaj też stoi, no to właśnie możecie pchnąć pionka na D5, no zyskując dzięki temu naprawdę bardzo fajne centrum. No i właśnie tak zagrałem w tej sytuacji. Skoczek jest pod presją. Zyskaliśmy bardzo dużo przestrzeni na środku planszy. No tutaj jakieś zagranie, no to co, no wezmę sobie. No jakby zagrał tutaj, no to miałby lekki problem, no bo po tym ruchu zagrałbym po prostu pionka tutaj, no i skoczek jakoś nie ma miejsca, na które mógłby sensownie odejść. Więc pewnie się właśnie zreflektował, no i odszedł skoczkiem. Przyjrzyjmy się tej sytuacji. Sytuacja wygląda następująco. Wezmę, kliknę szczegóły, żebyście nie widzieli posunięć. Sytuacja wygląda następująco. No mamy bardzo fajnie rozwiniętego gońca. Królowa jakoś się poruszyła. Ten pionek tutaj jest bardzo fajny, już zaawansowany. Centrum dzięki temu pionkowi jest nasze. Przekątna jest zamknięta dzięki C3. Niemniej ten pionek na C3 jest jakimś problemem, no bo wiadomo, no, skoczek mógłby sobie przez C3 wchodzić do akcji, a tak no, się po prostu nie może wydarzyć w tej sytuacji. Jednak no, jak najbardziej pozycja białego jest tutaj bardzo fajna. Zatem zobaczmy, co my tutaj dalej zagrywamy. No wiadomo, no jest jakaś słabość. Nadgryzamy tę słabość. Przeciwnik gra w ten sposób, pyk, pyk, wymieniamy. No i wracamy tą naszą nieszczęsną królową, no bo mamy fajny cel ataku. Jeśli by nam po prostu zagrał coś takiego, no to zabijamy sobie gońcem z szachem, więc jest ok. Nasz przeciwnik no, broni się, dwóch atakujących, dwóch obrońców, więc piona brać nie można. Więc moi drodzy, w jaki sposób kontynuować ten atak? Co byście zagrali w tej sytuacji? Przystopujcie, spróbujcie. Mam nadzieję, że Wam się udało. Witam po przerwie. Chodzi o to, iż w tej sytuacji powinniście wyprowadzać swoje figury. Jest bardzo fajne pole, takie dosyć słabe pole na G5, dlatego skoczek idzie na bandę. Dlaczego na bandę, zapytacie? Cóż. Po prostu skoczek zmierza na G5.
Równie dobrze mógłby pójść na F i to jakoś no, nie byłoby większej różnicy. Więc po prostu zagrałem na bandę, bo taki jest plan. No i teraz skoczek wskakuje. To jest szczęśliwy skoczek. Ale no wiadomo, no, przeciwnik pchnął piona i po tym pchnięciu piona jest bardzo niefajnie, no bo goniec nam atakuje królową. Oczywiście się cofamy, królowa tutaj będzie sobie wjeżdżać. Przeciwnik się no, przestraszył, wow, dostanę szacha, dlatego odszedł. Wjeżdżamy. No i tutaj teraz następuje fajny ruch. Mianowicie przeciwnik próbuje jakoś zaktywizować swoją królową. Nie wiem, w następnym ruchu może by zagrał E6, no i to mnie bardzo przeraziło. Dlatego też teraz zagrywam skoczek na E. Wymieniam figurę, prawda? Aktywną figurę za nieaktywnego gońca. Jednak za tą figurę dostaję aktywnego pionka, który zabiera pole tutaj F6. Dodatkowo otwiera przekątną, właśnie tak jak teraz jest pokazane. Właściwie to po tym, tak, po tym biciu, czy to jest... Nie no. Nie, no teraz nie mogłem tak przecież grać, to byłoby trochę bez sensu. No ale no teraz jest właśnie groźba goniec na H6. Przeciwnik no tutaj jakieś próbuje dziwne rzeczy. Przy okazji zostawia pole dla króla, który może sobie jakoś tutaj uciekać. Jednak no zauważ, że teraz jest słabość ostatniej linii. Te pola są zabrane królowi, on na nie nie wejdzie. Zatem jest możliwy bardzo fajny motyw. Goniec na H3 ze związaniem gońca. No i teraz zobacz, że jeśli by przeciwnik zagrał coś takiego, to dostanie mata. Z kolei, jeśli by zabił pionka, idzie na materiał. O kurczę, no teraz mam +1 i zaraz zginie wieża. Ojej, i będę mieć +6, ale nieźle. No to po prostu pyk, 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 prawda? No przeciwnik zagrywa tutaj, związując naszego gońca i broniąc swojego gońca. Więc proszę cię, przystopuj i skończ grę. Oczywiście no, jest to fajny mat w jednym, więc mam nadzieję, że no nie miałeś tutaj jakiegoś problemu. A jeszcze odpowiadając ludziom, którzy na kilku grupach napisali, iż Właśnie to, co teraz zrobiłem, to jest zrzynka z tego, jak on się nazywa, Agadmator, tak? Że też przystopujcie i postarajcie się znaleźć. Zatem odpowiadam, owszem, jest to zrzynka z niego, <laughs> ponieważ jestem zdania, iż dobre pomysły należy kopiuj wklej. I to też nie jest jakaś wielka ujma dla jego filmów. Nic mu nie kradnę, ponieważ no, to jest moja pozycja, więc nie rozumiem, czemu nie. Zatem w tej sytuacji, tak jak było powiedziane wcześniej, goniec jest związany z królem, czyli nie może się ruszyć, a jeśli nie może się ruszyć, skoczek jest niebroniony. Zatem matujemy w jednym. No i dodatkowo fajna rola pionka, który zabiera pole F7. Także D7, no to akurat było w tej pozycji bez znaczenia. Tyle z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. No ta partia naprawdę bardzo fajna. Niestety mecz przegrany, no bo 2,5, tak? 2,5 do 1,5. Jednak, no cóż, no nie wiadomo, jakby to mogłoby się dalej potoczyć, gdybym zagrał kolejne partie. No bo też przeciwnik bardzo chciał, ponieważ ostatnia partia zakończyła się remisem. I ten remis pewnie też Wam pokażę, żebyście no, widzieli jak, no bo to był bardzo fajny motyw też. No dobrze, no tyle z mojej strony, tyle z moich zapowiedzi. Mam nadzieję no, ponownie, że się podobało. Życzę Wam wszystkim zdrowia, moi drodzy, no bo ten COVID szaleje. Trzymajcie się ciepło. Cześć.